Możesz to wyrzucić, możesz to podeptać.
Możesz podrzeć, nie skorzystać, tak jak robią wszyscy. Możesz się odwrócić,
Możesz, lecz nie musisz.
możesz nie zauważyć.
Możesz, lecz nie musisz. Możesz myśleć, stara ziemia będzie kręcić się i tak. Możesz myśleć, stara ziemia będzie kręcić się i tak. Baw się z nami w śmieciosztukę, zdejmij czapę śmieci z ziemi. Popatrz, to niewielka sztuka, śmieciosztuka, śmieciosztuka. Trochę starych gazet zdobądź, pudeł starych kilka weź. Popatrz, to niewielka sztuka, śmieciosztuka, śmieciosztuka. Śmieciosztuka. Śmieciosztuka.
Dzień dobry. Witam was już po raz drugi w programie pod tytułem Śmieciosztuka. A to co to jest?
Gałęzie!
Przecież widzę, że nie baran. Cisza! Tylko bez beczenia, bo tego to nie znoszę. Ja jestem umysłem ścisłym. A z zamiłowania jestem muzykiem.
Jazzowym czy klasycznym?
Jestem muzykiem kieszonkowym. A technika to każdy wie. A technika to każdy wie. A technika to każdy wie.
Nie. To nie był najlepszy przykład.
To może ja przedstawię teraz dzieci biorące udział w naszym programie.
Asia, Krzysiu lat 6, Maciek, Madzia, Michał, Wojtek, Milena, Wiola lat 9. 4 mam lata.
A to jest śmieciorura! Niewiarek, niewiarek, tytuł!
Przecież już mówiłem, magister.
Nie, tytuł odcinka!
A. Mobile, mobile, mobile.
Mobile!
Chyba automobile.
Nie, nie! Mobile! Mobile!
Co to takiego?
Takie różne postacie powieszone na przykład planety, ludzie, ptaki, ryby.
Małe
Ziemia wisi na sznurku?
Mobile to są takie figurki ptaszków pouwieszane na nitkach. Nitki są zawieszone na patyku, a patyk jest powieszony u sufitu. Żeby zrobić mobile, trzeba iść do lasu i nazbierać gałęzi. No to zaczynamy.
Poszukaj w domu. Potrzebna będzie
plastelina, makulatura, kolorowe włóczki, gałęzie duże i małe, pióra, balony. I to wszystko.
Zapraszamy na bajkę.
Kominy.
Wiesz co? Mam dosyć tego dymienia.
No co ty?
Tak, rzucam dymienie.
I co będziemy robić?
Zakwitniemy.
To zakwitajmy.
Pamiętaj, lej. Bierzemy pół szklanki wody. Wsypujemy dwie czubate łyżki mąki pszennej. Mieszamy tak, aby nie powstały grudki.
Gotujemy szklankę wody. Wlewamy rozmieszaną mąkę do gotującej się wody. Mieszamy intensywnie, doprowadzając do wrzenia. Ostrożnie z ogniem. Poproście dorosłych o pomoc. Po ostygnięciu klej jest gotowy.
Trzeba bardzo uważać przy robieniu kleju, a najlepiej poprosić kogoś starszego o pomoc.
Mobile ptaków z gazet, gałęzi i piór. To jest technicznie niemożliwe.
Film.
Takie piękne kominy, kolorowe, a w nocy ile świateł. No tak, ale w dzień widać, że się z nich trochę dymi. Może te dzieci mają rację.
Mobil ryba.
Swojego mobila będę robiła z Krzysiem i z Milenką. Będzie wyglądał jak ryba. Te mobile będą zawieszone na gałęzi i na nitce. Mój mobil, jak się go powiesi, będzie frubał. Bardziej będzie to przypominało pływanie.
Mobile planety.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Moje mobile będę robił z Michałem i Łukaszem. Będą to mobile Księżyca, Słońca i Ziemi. Jako formy planet wykorzystamy nadmuchane balony.
Mobile ptaki.
Nasz mobil to będzie ptaków mobil. Dlatego, że ja bardzo lubię ptaki różnokolorowe. Od główki do ogona. Mojego mobila będę robiła z Magdą i Wojtkiem.
Do dzieła!
Nasze zadanie nie jest łatwe, dlatego przejmuję inicjatywę. Punkt pierwszy instrukcji brzmi:
Teraz ulepię z plasteliny ptaka.
należy wykonać z plasteliny figurkę ptaka.
Tu głowa, tu ogon, jakieś skrzydełka. Piękny nie jest, ale taki wystarczy.
Nosorożec.
Jednorożec.
Dzięcioł?
Teraz oblepię go małymi kawałkami gazety moczonymi w kleju.
Wiecie, że z klejem należy uważać?
Aby nie przydarzyło się to, co w poprzednim odcinku.
No tak.
Chyba już nałożyłam ze 3 warstwy, może i więcej, ale już dobrze nie pamiętam. Zostaw to, zostaw, nie rusz. Ptaszek już jest gotowy, musi wyschnąć. Muszę teraz go rozciąć na pół.
Te nożyczki są dla ciebie za ostre.
Bardzo ważna i niebezpieczna czynność. Musimy przeciąć nasze mobile wzdłuż korpusu. Do tego jest potrzebny ostry nóż i ktoś dorosły. Nie możecie robić tego sami. Nie możecie robić tego sami.
Nos.
A. Voilà.
Żeby mój ptak lekko fruwał, muszę z niego wyjąć plastelinę. Mam dwie połówki, muszę je skleić. Znowu oklejam je papierem. Teraz go udekoruję. Dorobię mu ogon i skrzydła. O, już jest gotowy. Powieszę go na gałęzi. Wygląda tak samotnie. Muszę zrobić jeszcze kilka.
Aby zrobić planetę, należy okleić nadmuchany balon kawałkami gazet. Z kubeczków po jogurtach można zrobić kratery. Po oklejeniu trzeba ją wysuszyć, a potem spuścić z balona powietrze. Używając tego samego balona można zrobić więcej planet.
Co to jest?
To księżyc.
A to pan Twardowski?
Nie.
A to? I co to jest?
To jest mobil ptaszków.
Latający kalkulator?
Zegarek. Tutaj.
Ładnie, ładnie. Gdzie są moje nożyczki?
Proszę.
No i co jest najważniejsze w mobilu?
Mobilu? Żeby się ruszał. Żeby się ruszał. Żeby był ładny.
No właśnie, najważniejsze w mobilu jest to, żeby się ruszał. Uwaga! Próba generalna. Proszę puścić. O. Latające szpadelki. Bardzo ładnie. A tutaj układ słoneczny, tak? To jest Ziemia. A to?
To księżyc.
A to?
To słońce.
Tak. Już, już. Co to jest?
Rybka.
To jest rybka?
Tak.
Latająca rybka?
Tak.
Co ja tu robię?
Nie.
Spróbujmy to wszystko podsumować.
Ja mam tego ptaszka.
Ładny. Solidny, dobrze wyważony.
Naprawdę?
Po odpowiedniej redukcji gałązek osiągnął stabilność. Jeden ciężki ptaszek równoważy pozostałe. Bardzo dobrze. Ładnie. Po zakwalizowaniu przestrzeni płaskiej za pomocą kartograficznego przedstawienia stawu nastąpiła pełna ichtiologizacja mobili łopatkowych i otrzymaliśmy całkowitą iluzję aerodynamiki śródziemnomorskiej. Bardzo dobrze.
Idealne przedstawienie kopernikańskiego modelu harmonii sfer. Bardzo dobrze. Szóstka.
Co to jest? Co to jest? Co to jest?
To jest jajko po operacji plastycznej.
Ryba.
Ryba? Ryba? Znaczy jaka ryba?
A trochę dziwna.
To jest przedstawicielka nieistniejącej rodziny ryb mezozoicznych nieposiadających kręgosłupa.
A
Po uwolnieniu jej od nienaturalnego środowiska wodnego uzyskała pełną satysfakcję aerodynamiczną. Patrzcie. Można, ale ostrożnie.
O, chyba ość jej wypadła.
Jest bardzo zwiewna.
Manifest.
Śmieciosztuka.
Nie zna pojęcia rzeczy niepotrzebnych.
Wszystko może być tworzywem. Śmieciosztuki.
Raz, dwa, trzy. Nie śmieć ty.
Ani ja, ani my.
Same niepotrzebne rzeczy, a tyle radości. Pamiętajmy, żebyśmy wyrzucając na śmietnik kiedykolwiek cokolwiek, nie pozbyli się przypadkiem mezozoicznej aeroryby.
A teraz idziemy na spacerek.
Możesz to wyrzucić, możesz to podeptać.
Możesz podrzeć, nie skorzystać, tak jak robią wszyscy. Możesz się odwrócić, możesz, lecz nie musisz. Możesz nie zauważyć, możesz, lecz nie musisz.
Możesz myśleć, stara ziemia będzie kręcić się i tak. Możesz myśleć, stara ziemia będzie kręcić się i tak.
Baw się z nami w śmieciosztukę, zdejmij czapę śmieci z ziemi.
Popatrz, to niewielka sztuka, śmieciosztuka, śmieciosztuka.